Wypadek, stłuczka czy nawet małe zadrapanie lakieru na parkingu. Wszystkie te zdarzenia możemy określić jedną kategorią. Szkoda komunikacyjna. No właśnie i co z taką szkodą możemy zrobić? Jak zgłosić ją do ubezpieczyciela? Ile mamy czasu, żeby to zrobić? O jakich dokumentach należy bezwzględnie pamiętać? Zostań ze mną, aby poznać odpowiedzi, a to wiedza, która może Ci się kiedyś przydać. Polisa OC pokrywa szkody powstałe z winy sprawcy. Na przykład jeśli wymusi on pierwszeństwo, ale także w sytuacji, gdy podczas parkowania zarysował twój zaparkowany prawidłowo samochód. Chcemy czy nie, samochód ubezpieczać musimy. Każdy właściciel samochodu jest do tego zobowiązany ustawowo. Wielu z nas docenia obowiązek ubezpieczenia OC dopiero w sytuacji, gdy to inny kierowca uszkodzi nasz pojazd. W takiej sytuacji polisa sprawcy pozwoli uzyskać nam pieniądze na naprawę pojazdu. Na co dzień nikt z nas nie zastanawia się, co zrobić, gdy ktoś wpakuje się w nasz samochód. Warto jednak, żebyś wiedział, co wtedy zrobić. Na potrzeby tego materiału załóżmy, że przy zjeździe z ronda inny kierowca wymusił pierwszeństwo i uszkodził cały lewy bok w twoim samochodzie. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek działań zadbaj o bezpieczeństwo, zarówno swoje, jak i innych uczestników zdarzenia. Sprawdź, czy nikomu nic się nie stało i w razie potrzeby wezwij pomoc, telefonując na numer alarmowy 112. Jeśli podczas zdarzenia nikt nie ucierpiał, a obie strony zgadzają się, kto jest sprawcą kolizji, nie musisz wzywać policji. Spisz oświadczenie sprawcy wypadku oraz zapisz jego numer polisy OC. Policję wzywasz w sytuacji, gdy ktoś ucierpiał lub gdy nie możecie ustalić, kto spowodował wypadek. Ponadto wykonaj kilka zdjęć ukazujących okoliczności stłuczki. To może przydać się, jeśli podczas likwidacji szkody będzie potrzebny szerszy materiał dowodowy. Absolutnym minimum, jakie musisz posiadać, aby zgłosić szkodę, jest numer rejestracyjny pojazdu sprawcy. Jeśli zajdzie taka konieczność, bo na przykład kierowca zbiegł z miejsca zdarzenia, dzięki numerowi rejestracyjnemu policja zidentyfikuje właściciela pojazdu. W zdecydowanej większości przypadków numer polisy OC sprawcy i oświadczenie sprawcy pozwoli Ci bezproblemowo zlikwidować szkodę. Następny krok to zgłoszenie szkody do ubezpieczyciela. Jak to zrobić? W większości towarzystw szkodę zgłosisz telefonicznie. Towarzystwa umożliwiają także zgłoszenie szkody przez formularz na stronie internetowej, mailowo lub przez dedykowaną aplikację. O szczegółach każdej z metod opowiem Wam w osobnym materiale. Ciekawą opcją jest również bezpłatna infolinia zgłoszenia szkody, gdzie konsultant pomoże Ci zgłosić szkodę niezależnie od towarzystwa. Koniecznie zapisz numer, który podaję w opisie pod filmem. Nigdy nie wiadomo, kiedy może Ci się on przydać. Jednak warto mieć go w swoim telefonie. Zgłoszenie szkody to nie wyścigi. Nie musisz tego robić od razu. Oczywiście, jeśli Twój samochód ma urwane koło i zniszczone pół silnika, warto załatwić sprawę jak najszybciej. Jednak zgodnie z literą prawa na zgłoszenie szkody do ubezpieczyciela masz 3 lata. Pamiętaj jednak, aby po szkodzie zachować wspomniane wcześniej oświadczenie sprawcy i jego numer polisy.
Będą one potrzebne podczas zgłoszenia. Po zgłoszeniu szkody przychodzi etap jej likwidacji. O tym, jak uniknąć niekorzystnej ugody z ubezpieczycielem oraz uzyskać kwotę, która wystarczy na całkowite pokrycie kosztów naprawy, opowiem w kolejnym odcinku. Zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę, jeśli uważasz, że nasze materiały są pomocne. Do zobaczenia i szerokiej drogi!